Ten odcinek Miło już było, miły nie będzie, a nawet prawdopodobne jest to, że kilka osób się na mnie obrazi. Niemniej nie po to jest ten program i muszę wam powiedzieć, że powinniśmy porozmawiać o demografii Polski i domagam się poważnej dyskusji o demografii Polski, ponieważ w okresie od stycznia do września zeszłego roku urodziło się 200 tysięcy dzieci, a zmarło ponad 300 tysięcy osób. Ktoś powiedziałby, to tylko minus 100 tysięcy dla 37-milionowego narodu, ale nie to się liczy. Liczy się tendencja i to, że nasz przyrost naturalny z roku na rok jest coraz bardziej ujemny. Do tego musimy dać fakt, że żyjemy coraz dłużej, a nasz system emerytalny już teraz jest ekstremalnie niewydolny. Dzisiaj, kiedy płacicie pieniądze na ZUS, to przecież one nie idą na jakieś wasze konto, na jakąś lokatę emerytalną, gdzie jeszcze, daj Panie Boże, z jakimś oprocentowaniem będą rosły i rosły i rosły, aż sobie dojdziecie do emeryturki, tylko są od razu transferowane do emerytów. I w momencie, w którym emerytów będzie coraz więcej, a nas będzie się rodziło coraz mniej, system będzie coraz bardziej niewydolny, coraz bardziej będzie się pogrążać. Podatki na emerytury będą musiały iść z innych źródeł niż ZUS, bo sam ZUS nie wystarczy. W związku z czym te daniny na starych dziadów będą większe i większe. Ten system tak jest przewidziany. Ten system jest tak przewidziany, że przyrost naturalny zawsze będzie dodatni. Kiedy jest ujemny, system nie działa. Ostatnio, kiedy w gronie przyjaciół załamywałem ręce nad tym, że nasz przyrost naturalny jest ujemny i że w ogóle nie robimy dzieci, usłyszałem taki argument, że to, że gdzieś mieszka mało osób i że będzie mniej Polaków niż jest teraz, to wcale nie jest taka tragedia, bo są państwa, które są niewielkie i mimo tego świetnie sobie radzą. Po pierwsze, podajcie mi przykład, a teraz wiem, że każdy z Was powie Szwajcaria, więc powiem Wam, Szwajcaria ma Alpy od północy, od południa, od wschodu i od zachodu, jest otoczona Alpami, jest zupełnie innym państwem niż my. Bogactwo każdego kraju wynika z jego bardzo konkretnych historycznych uwarunkowań. Każdy kraj też bogacił się w specyficznym momencie swojej historii. Po prostu składały się na to uwarunkowania geopolityczne, potencjał ludzki, możliwości tego kraju i jego osobista, powiedziałbym, niezwykła ścieżka do swojego bogactwa. Porównywanie Polski i Szwajcarii jest jak porównywanie jabłek do gruszek. A jeżeli znajdziecie inny kraj, który rzekomo będzie spełniał tego typu wymagania, to coś czuję, że nie będzie leżał w nizinie euroazjatyckiej. Jedyne państwa, z którymi naprawdę moglibyśmy się porównywać, choć i to będzie obarczone błędem, to Niemcy lub Ukraina. Tak, wiem, że to skrajne przypadki, ale dokładnie są to państwa, które leżą w podobnym położeniu geograficznym co my. Generalnie porównywanie Polski do innych państw typu takie wyborcze, zrobimy z Polski drugą Irlandię, zrobimy z Polski drugą Japonię, jest Trochę głupie i populistyczne, obliczone na wynik, bo z Polski powinniśmy po prostu robić Polskę i to państwo, wierzę w to, wiem to wręcz, jest stworzone do wielkości. Ale w momencie, w którym się zgodzimy, że to, że mamy minus 100 tysięcy obywateli przez pół roku, to jest jakaś tragedia okrutna i to są straty niemalże wojenne, no to moglibyśmy zadać sobie pytanie, co robić, jak temu przeciwdziałać. I oczywiście PiS tutaj próbował nieudolnie wprowadzić program 500+. Nikt wcześniej nie zaryzykował takiego programu, nikt wcześniej nie dawał Polakom pieniędzy do ręki tak po prostu na zasadzie czy się stoi, czy się leży. I oni to zrobili, ale to nie przełożyło się zupełnie na wynik demograficzny. Zresztą zabawna historia, to nie był do końca program PiSu, to był program partii Samoobrony Andrzeja Leppera, którą PiS po prostu ukradł. Ale gdybyśmy zadali sobie pytanie, jak temu przeciwdziałać, to okazałoby się, że mamy tutaj dwie ścieżki. Jedna ścieżka to ścieżka zachęty, a taka właśnie, którą PiS stosował, a druga ścieżka to ścieżka przymusu. I w ścieżce zachęty, powiedzmy, mamy rozwiązania, których PiS co prawda nie stosował, ale mogłyby zostać zastosowane. Kobiety bardzo często mówią o tym, że nie chcą zachodzić w ciążę, ponieważ boją się, że wypadną z rynku pracy, że urlop macierzyński sprawi, że nie będą już tak atrakcyjne na tym rynku, że szefowie patrzą krzywo na ich nawet możliwość zajścia w ciążę, w związku z czym uważam, że tutaj byłaby bardzo prosty mechanizm, to są dopłaty dla firm, to znaczy nawet nie jest to, że my wynagrodzimy, oddamy pieniądze, prawda, które ta kobieta by zarobiła, tylko my jeszcze więcej zapłacimy firmie, będziemy wręcz nagradzać to, że pracownica takiej firmy zaszła w ciążę. A drugie rozwiązanie, rozwiązanie ekstremalnie radykalne, ale być może potrzebne, to mieszkanie za dzieci. To połączenie nieudanego programu z Mieszkanie Plus z nieudanym programem 500 plus, czyli po prostu powiedzmy, że jeżeli kobieta urodzi, ale rodzina będzie wychować trójkę dzieci, to wtedy dostaje większe mieszkanie od państwa. Czy to brzmi hardkorowo? Z pewnością tak, ale również hardkorowo brzmi wizja po prostu wyniszczenia Polski, tego, że nas nie będzie, ponieważ nie będziemy robić dzieci. Oglądałem kilka dni temu, pewnie podobnie jak wy, debatę mieszkaniową w kanale Zero i tam Rafał Zaorski, który rzekomo świetnie wypadł w tej debacie, cały czas posługiwał się takim przykładem, że w latach 20., kiedy była straszna bieda i bardzo mało mieszkań, rodziło się bardzo wiele dzieci. Jestem zaskoczony, że nikt tego argumentu nie odbił, ponieważ było super łatwe, bardzo nisko zawieszony owoc, jeżeli chodzi o dyskusję. Mianowicie Rafał Zaorski nie bierze pod uwagę tego, że wtedy ludzie mieszkali głównie na wsi, a nie w mieście. Był inny styl życia, to jest jedno, ale poza tym na wsi, no nie wiem czy wiecie, Są takie instytucje jak stodoła, sianko, zagajnik, gdzieś tam można iść i robić te dzieci. Obecnie w miastach my absolutnie nie mamy gdzie tego robić, po prostu bo bardzo długo mieszkamy z rodzicami, mieszkania są bardzo, bardzo, bardzo drogie i w związku z tym nie wiem, co jak Rafał Zaorski by sobie wyobrażał, czy mamy robić dzieci w parkach, czy na bocznicach kolejowych. Rafał Zaorski powiedział też coś takiego, że ten rynek mieszkaniowy napuchnie, napuchnie i pęknie, każda bańka pęknie, ludzie stracą pieniądze i tak dalej, to nie będzie żadna wielka tragedia. To będzie wielka tragedia, niekoniecznie ekonomiczna, nie musimy na wszystko patrzeć pieniędzmi, możemy popatrzeć na to interesem narodowym albo interesem mojego pokolenia, bo ja mam 30 lat i po prostu chcę mieć gdzie żyć. Chcę mieć gdzie mieszkać ze swoją żoną i ze swoimi dziećmi. Jeżeli bańka pęknie za 15 lat, to mnie to już nie będzie obchodzić, bo ja po prostu tych dzieci nie zrobię. Więc cieszę się, że ta debata miała miejsce, cieszę się, że była w takim składzie, jakim była. Cieszę się, że ci ludzie dostali dużo czasu, ale jestem zaskoczony, że tak prostych piłek nikt nie potrafił odbijać. Natomiast tak, rynek mieszkaniowy jest bardzo ważną częścią demografii w obecnym społeczeństwie. Musimy. To nie jest kwestia, czy ja wolę kapitalizm, czy ja wolę socjalizm. Nie, to jest kwestia przetrwania Polaków, to jest kwestia niemalże wojenna, to jest kwestia obrony narodowej dosłownie. Musimy wprowadzić państwowego dewelopera, który będzie budował państwowe mieszkania. Przyjdzie mentzen i powie, państwowe jest zawsze słabsze, ale jest. Ale jest. I to jest ta różnica. Musimy po prostu zbić ceny mieszkań albo bez państwowego dewelopera po prostu zamrozić te, które są. Powiedzieć, że nie może być mieszkania droższego niż 10 tysięcy z metra. No i wtedy wszyscy deweloperzy i mentzen się zesrają. Ale moim zdaniem interes Rzeczpospolitej, interes Polaków, interes nas wszystkich, interes milionów Polaków, którzy chcą mieć gdzie mieszkać ze swoim mężem, ze swoją żoną, ze swoimi dziećmi, jest ważniejszy niż interes Sławomira Mentzena. Nie sposób, poruszając tematu dzietności, nie mówić też o aborcji, która była w Polsce w ostatnich latach zakazana, ponieważ Jarosław Kaczyński stracił rozum. To się oczywiście zmieni. Ja tutaj nie jestem zwolennikiem też tego, że wszystko należy robić ustawą w Polsce. Nie tyle rządzi Sejm, co rządzi rząd, w związku z czym wystarczy dyrektywa rządu, która powie, że coś takiego jest dopuszczalne. Zresztą w momencie, kiedy dzięki pracy świetnych prawniczek zyskaliśmy przesłankę mówiącą, że zagrożenie zdrowia psychicznego Polki, przyszłej być może matki, stanowi już asumpt do wykonania aborcji, to te aborcje są dużo bardziej dostępne i gdyby obecna ministra zdrowia powiedziała, że takie jest prawo, to po prostu lekarze i szpitale zaczęliby to prawo respektować. Naprawdę nie potrzebujemy do tego ustawy. Przeprowadzenie jej zresztą byłoby ekstremalnie trudne, no bo nawet jeżeli Sejm się zgodzi, to później Duda i tak zawetuje, bo Duda będzie wetował wszystko, bo jest z PiSu. No a w związku z tym odrzuciłbym te wszystkie bajki, że będziemy mieć za chwilę legalną aborcję. Nie będziemy mieć legalnej aborcji, bo Duda i tak wszystko zawetuje, bo jest z PiSu. W związku z czym musimy czekać 1,5 roku, aż on odejdzie.
I tym samym trochę nie rozumiem tych wszystkich bajeczek lewicy i tego rzucania się Hołowni do gardła, że o, on coś blokuje, on to jest tylko jednym pionkiem po prostu na całej wielkiej planszy, to nie ma znaczenia, on to zablokuje teraz, czy zablokuje to ktoś inny za parę tygodni, czy na końcu zablokuje to Duda, a wierzcie mi, Duda to zablokuje na 100%. W związku z czym naprawdę nie podniecałbym się tym teraz tak bardzo. Dużo ważniejsze jest to, co zrobi minister zdrowia, ministra zdrowia i to, że ona powie po prostu aborcja w Polsce jest legalna. Nawet jeżeli to nie będzie prawem, to zarówno sądy, jak i lekarze będą to respektować. Tak samo było z Trybunałem Przyłębskiej. Przecież ona to orzekała w złym składzie, w ogóle wszystko było źle, a i tak ludzie zaczęli to respektować. Nagle policja zaczęła się tym interesować. Nie mam też wątpliwości, że ten głupi wyrok Trybunału Julii Przyłębskiej odpowiadał za śmierć kilku bardzo konkretnych kobiet w Polsce i że ci ludzie mają krew na rękach. Taka jest po prostu prawda. Natomiast nie sądzę też, że w momencie, kiedy ten wyrok zostanie zniesiony, w momencie, w którym powrócimy do jakiejś normalności, że to jakoś super dodatnio wpłynie na przyrost naturalny w Polsce. Rozumiem Polki, które obecnie boją się rodzić w Polsce, ponieważ PiS doprowadził, PiS, który rzekomo kocha rodziny, kocha ludzi i tak dalej, doprowadził do tej sytuacji, bo są fanatykami religijnymi. Taka jest prawda. I okej, oni doprowadzili do tej sytuacji, ale nawet jeżeli tą sytuację zniesiemy, to też nie sądzę, żeby to jakoś super dodatnio wpłynęło na nasz przyrost naturalny z innych powodów. Obawiam się, że Polki nie chcą rodzić dzieci nie dlatego, że nie ma mieszkań, choć to jest jakiś argument, a nie dlatego, że prawo aborcyjne jest drakońskie i to też jest argument, natomiast dlatego, że po prostu zmienił się ich styl życia. Polki obecnie chcą się realizować, chcą zwiedzać świat, chcą robić kariery, zupełnie tak samo jak mężczyźni. I najgorsze w tym wszystkim jest to, że to nie jest niczyja wina. Właśnie po raz kolejny nie znajdę tutaj spersonifikowanej osoby, którą mógłbym za to obarczyć jakąkolwiek winą. To jest po prostu wina kapitalizmu. To jest po prostu wina tego, że wciska nam się kolejne produkty i wciska nam się jakiś styl życia i na Instagramie oglądamy kolejne osoby, które są piękne, młode, bogate, zadbane, jeżdżą po świecie i cieszą się życiem, mają uśmiech od rana do wieczora i chcemy być tacy sami. I w tym modelu nie zawsze mieści się posiadanie dziecka. W związku z czym potem zaczynają się wszystkie te historie, że raz, wypadnę z rynku pracy, tak, no znaczy może tak być, ja nie będę tego w ogóle bagatelizował. Niemniej to jest jakby tylko jeden z szeregu argumentów, prawda? Wypadnę z rynku pracy, że dzieci srają i żygają, to jest bardzo durny argument, no bo każdy chyba, kto podcierał małemu dziecku dupę, wie, że to nie jest jakiś koniec świata i da się z tym żyć. To naprawdę nikomu godności nie odejmuje. Natomiast na końcu tego wszystkiego tak naprawdę chodzi o czas. Chodzi o czas własny, który można spędzić nad czymś innym, czy to się samodoskonaląc, czy to po prostu oglądając telewizję, nieważne, który trzeba będzie poświęcić na dziecko. I wydaje mi się, że cała ta kultura self whatever, mam na myśli to, że wszystko jest personalizowane obecnie. Media społecznościowe też są, no my je sami je personalizujemy. Wszystko ma być tak idealnie dopieszczone pod nas, że w momencie, w którym spotykamy nawet niewielką niewygodę, my się przeciwko temu buntujemy, ponieważ nie ma miejsca w naszym feng shui na to, w naszym zen, bo zakłócić nasze zen, to będzie zbyt duża zmiana i zmiana, to kobiety absolutnie też mają rację, której nie uda się odwołać, tak? To nie jest podobnie jak z posiadaniem zwierzęcia. To nie jest tak, że będę mieć psa przez 2 tygodnie, a potem go oddam do schroniska, tak? Bo to byłoby nieludzkie. Podobnie właśnie jest z dzieckiem jeszcze, a tym bardziej <laughs> właśnie z dzieckiem, które się samodzielnie urodziło, więc ja to wszystko nawet jakoś rozumiem. I teraz mam dylemat, ponieważ sam jestem częścią tej kultury, sam jestem tą osobą, która bardzo wysoko sobie stawia własną wygodę, na przykład to, że mogę mówić tutaj, co myślę, tak? I że mój pracodawca też mi na to pozwala. To jest bardzo, bardzo duży przywilej. A z drugiej strony, no przecież wiem, jakie skutki to wszystko będzie miało, tak? Czyli wiem, jakie skutki będzie miało to, że dzisiaj masowo nie chcemy, nie chcę, ale generalnie Polacy masowo nie chcą posiadać dzieci i że będzie miało to skutki katastrofalne. Tym samym uważam, że krytycznie powinniśmy przyglądać się temu, co nas otacza. Krytycznie powinniśmy się przyglądać komunikatom, które są kierowane i do mężczyzn, i do kobiet, które mają w jakiś sposób właśnie sprawić, że poczujemy się dobrze ze swoją płcią. W przypadku kobiet no, są to całe przecież dziesiątki serie artykułów, czy to w Wysokich Obcasach, w kulturze, w krytyce politycznej, które mówią właśnie o tym, jak to zajebiście jest się realizować, być sobą, tak jakby mając dziecko nie dało się być sobą, po prostu jak można spędzać dobrze życie w kapitalizmie, mając dużo pieniędzy. No i potem rozmawiam ze swoimi koleżankami, poruszamy ten temat i w zalewie sensownych argumentów na przykład znajduje się taki argument, że polscy mężczyźni muszą się ogarnąć, co oczywiście absolutnie nic nie znaczy, ale chciałbym o tym powiedzieć, ponieważ nie wyobrażam sobie, zupełnie serio nie wyobrażam sobie, żeby taki sam argument padł z drugiej strony. Gdybym ja powiedział, że polskie kobiety, polskie dziewczyny muszą się ogarnąć, to byłbym Korwinem, byłbym Przemysławem Czarnkiem, byłbym człowiekiem, który się wypisuje z poważnej dyskusji. A tymczasem, kiedy kobieta mówi dzisiaj, że facet musi się ogarnąć, cokolwiek to znaczy, zaznaczam, ponieważ sam tego do końca nie wiem, no to jest okej, tak? To jest jakaś realizacja siebie i w ogóle teraz jest czas kobiet, można mówić wszystko. No nie można mówić wszystkiego, to jest pogląd mizoandryczny, tak jak też mizoandria jest odpowiednikiem mizoginii. To jest pogląd taki, jakbym powiedział, że Murzyn jest silny, a Chińczyk szybko liczy na kalkulatorze. To są po prostu zwykłe stereotypy. I jak długo zastanawiałem się, co to znaczy, że polscy mężczyźni muszą się ogarnąć, to zaświtała mi jedna myśl, ale ona jest dosyć niewygodna. Mianowicie, gdybym miał wskazać jedną cechę kulturową, wyłącznie kulturową, która różni mężczyzn i kobiety, to powiedziałbym, że kobiety są bardzo przywiązane do schematów, bardzo przywiązane do regulaminów, kochają zasady. Mężczyźni w tym czasie chodzą naokoło, mężczyźni je łamią, mężczyźni starają się Zrobić coś nie tak, jak jest w podręczniku, ale żeby było dobrze. I być może jest tak, że ta kultura, która wychowuje kobiety, a w której jesteśmy wszyscy, no bo polska szkoła jest totalnie prowadzona przez kobiety, jest maksymalnie zagarnięta przez kobiety. Ja w ogóle się nie zgadzam do końca z tą tezą o patriarchacie. Kobiety były na każdym jednym szczeblu mojej edukacji i decydowały o wszystkim, więc to jakaś bzdura moim zdaniem. Więc chodzi o to, żeby wsadzić kogoś w schemat i żeby ta osoba sobie dobrze radziła w schemacie. Jeżeli później dziewczyna wyrasta, ma 15 lat, potem 25, 30, to ona jako probicz odpowiedzialności traktuje to, czy ktoś sobie dobrze radzi w jakimś schemacie, czy nie. A mężczyzna taki nie jest, jest zupełnie inaczej sformatowany, więc być może o to chodzi w tym ogarnięciu się. No ale jeżeli w tym ogarnięciu się chodziło właśnie o to, co powiedziałem przed chwilą, to mam dla was złe wieści, nie ogarniemy się. Jesteśmy po prostu inaczej wychowani, inaczej sformatowani. Reguły to dla nas przymus, a nie przyjemność, w związku z czym raczej to się nie wydarzy. Natomiast ponieważ jeżeli chodzi o ten wątek, jestem pesymistą i coś czuję, że ani te mieszkania, ani cokolwiek, jakakolwiek dopłata 1500 plus nie wpłynęłaby dodatnie na dzietność, w związku z czym trzeba będzie sobie poradzić inaczej. I uwaga, uwaga, teraz wielki, bardzo ważny komunikat. Wy wszyscy za tym już zagłosowaliście. Ponieważ, moi drodzy, żyjemy w świecie, w którym wszystko jest polityczne, każda wasza decyzja jest polityczna, to czy kupicie w Żabce, czy w lokalnym Społem jest polityczne. Tak samo wasza decyzja o posiadaniu lub nieposiadaniu dzieci także jest polityczna. W związku z czym, jeżeli nie posiadacie dzieci, macie 30 lat, to tym samym głosujecie bardzo wyraźnie za tym, że chcecie mieć cholernie dużo imigrantów. Tak się działo we Francji, tak się działo w Wielkiej Brytanii, tak się działo wszędzie, w każdym kraju, który miał ten problem. Nie mam pojęcia, dlaczego w Polsce miało być inaczej. Tylko jeszcze jest pytanie, na które nikt nie odpowiada, nikogo, mam wrażenie, poza mną to nie obchodzi, jaka ta imigracja będzie. Czy będzie to imigracja typu Piotr Wawrzyk w MSZ-cie, gdzie ściągamy wszystkich, głównie mężczyzn, tylko po to, żeby wykonywali niskopłatne zawody i po prostu podnosili nasze PKB? Czy będzie to emigracja mądra? Ja osobiście takich ludzi jak Wawrzyk, Kamiński, Kaczyński nie cierpię, bo są świętoszkami. Uważam, że to najgorsza postawa, jaka może być w życiu, czyli człowiek jest kłamcą, złodziejem, przestępcą i tak dalej, ale każdego dnia ma minę niewiniątka i powie, ja wszystko robiłem dla Rzeczpospolitej. I to jest rzecz straszna, a wiemy, że tak nie jest. Wiemy, że są właśnie kłamcami i tak dalej. Są ludźmi strasznymi, są ludźmi, którzy wszystko robili dla pieniędzy i swojego rozrośniętego ego, a nie dla Rzeczpospolitej. To jest ostatnia rzecz, która im spędzała sen z powiek. Więc może być taka emigracja, jak oni chcieli. Wagony Hindusów ściągane dzień i noc tylko po to, żeby wykonywali niskopłatne zawody. Tak może być. A może być emigracja mądra. Może być emigracja taka, w której pomyślimy sobie o krajach, które Mają z nami jakieś kulturowe związki albo po prostu są jakoś, będą się dobrze integrować, tak? W sumie to nie muszą być nawet związki kulturowe, mogą się dobrze integrować. Może czasem jest tak, że dwie teoretycznie zupełnie różne substancje razem tworzą dobre połączenie. Więc nie zdziwią mnie dwie rzeczy. Nie zdziwi mnie po pierwsze, jeżeli jakiś rząd w przyszłości zaproponuje kobietom, czy to z Ameryki Południowej, czy to z Filipin, że będą dostawały bardzo duże dopłaty za przyjeżdżenie do Polski i tym samym rynek matrymonialny w Polsce się diametralnie zmieni. Podobnie jak nie zdziwi mnie, jeżeli niedługo powstanie aplikacja pod tytułem Tinder, ale znajdź sobie żonę gdzieś w globalnym południu. Po prostu takie muszą być konsekwencje. Mówię to bez cienia satysfakcji. Jeżeli ani Polki, ani generalnie kobiety w świecie zachodu nie chcą rodzić dzieci. Nie dodałem tego też wcześniej, ale to bardzo ważny aspekt, aspekt obrony narodowej, tak? Bo gdybym dzisiaj zadał pytanie, czy my chcemy kupować czołgi, żeby się bronić przed ruskimi, to wszyscy powiedzieliby tak, chcemy kupować czołgi, żeby bronić się przed ruskimi, ale wiecie, że tymi czołgami jeszcze ktoś musi jeździć. A jeżeli za granicą mamy Rusków, których jest bardzo dużo i którzy chcą nas zabić, jeżeli mamy Chiny, które są nieobliczalne i gigantyczne, jeżeli mamy ileś tam państw islamskich, gdzie ci ludzie czasem po prostu budzą się rano i zasypiają z myślą tylko, żeby zniszczyć Zachód, którego jesteśmy częścią, no to sorry, ale musimy się bronić, a skutecznie będziemy się bronić tylko wtedy, kiedy będzie nas dużo. Nie wyobrażam sobie Polski silnej, Polski socjaldemokratycznej, Polski, która jest dobrym domem dla wszystkich Polaków, niż taka Polska, która liczy jakieś 60 milionów obywateli. Czyli nie dość, że musimy ten trend zanegować, to musimy odbić jeszcze w drugą stronę, musimy mieć bardzo mocno dodatni przyrost naturalny. Od tego zależy nasz biologiczny byt. Jeżeli przejmujecie się historiami z przeszłości, jeżeli przejmujecie się swoim dziadkiem w Armii Krajowej albo w jakiejś partyzantce, albo tym, który w 1920 roku odpierał bolszewików, to powiem wam tak, ich wysiłek będzie na marne, jeżeli nie zaczniemy robić dzieci. Czy dzisiaj było miło? Nie sądzę, ale ten program nie jest po to. Widzimy się za tydzień. Janek Rojewski, do zobaczenia.